Siemaneczko ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zrobimy konkurs zbudowania świątecznych budowli. Możecie również w komentarzach ocenić, kto lepiej zbuduje. Dzisiaj ze mną ponownie jest...
O ja no, dzień dobry.
No, to w takim razie, no co, losujemy jakąś budowlę. Piernikowy ludzik.
Ile mamy w ogóle na to?
A właśnie, ustawię czas, nie wiem, z 4 minuty. Piernikowy ludzik, okej. To od czego to zacząć? O, ten blok będzie dobry w sumie. O, i ten. Można bariery dawać, żeby na przykład jakieś bloki, które spadają, żeby nie spadały. Tak w sumie lepiej będzie.
Nie wiem, jak go zbudować.
Tak jak to pokazuje ci twoja wyobraźnia.
Nie mam wyobraźni.
Mhm.
Zabrały ją narkotyki i alkohol.
To smutna historia. Widzowie, pocieszcie Jana w komentarzach. Przyda mu się pocieszenie. Dobra, w takim razie ja teraz się skupiam na budowaniu. To naprawdę jest rzecz wymagająca skupienia.
Ale się skupiam, weź.
Co?
Się skupiam.
No, ja też się skupiam.
Staram się, żeby to jakoś to wyglądało.
No tak. <laughs> Dobra. W sumie na razie to tylko ręce i nogi zbudowałem, nic więcej. A u ciebie jak?
Powiem ci, że kupa, tak szczerze.
U mnie w sumie też. Pewnie dlatego, że to ma taki kolor specyficzny trochę. A, tutaj dwa bloki zrobiłem, okej. Dobra. Dobra.
A, dobra, mój leży na podłodze jak coś, nie?
Mhm. No nie wiem, to smutne w sumie. O nie, koniec czasu! <laughs> To świetna budowla mi wyszła ogólnie, naprawdę. <laughs> Co to jest? Dobra, sprawdzamy. Na razie patrzcie w niebo, żebyśmy mieli niespodziankę. I chodź na mur.
Dobra, czekaj.
Ja nie widziałem jeszcze twojej budowli, żeby zrobić sobie niespodziankę. Powiem ci, zrobiłem takiego pięknego piernikowego ludka, że po prostu będziesz chciał go zjeść.
No, ja myślę. Nie, no mój ludzik wygląda nijak, Bart, nijak.
Apetycznie? O, siemano, dobra. W takim razie patrzymy. Najpierw zobacz na mojego.
O, o!
<laughs> Co to jest, nie?
Czemu to jest barrier block w ogóle?
No, żeby nie spadały te bloki.
Aha, w ten sposób to...
No, on wygląda, jakby wskazywał niebo ogólnie.
Odgryzłeś mu głowę?
Tak, bo byłem bardzo głodny. Podczas montowania ostatniego odcinka nic nie jadłem, dlatego musiałem mu głowę odgryźć.
Głodomo... Ojeju, jak odleciałem.
Dobra, <laughs> to w takim razie twoja budowla. O, twój wygląda fajnie. Bardzo.
Mój miał jeszcze mieć buźkę opa.
Aha.
To jest zakończone.
To mój miał mieć jeszcze głowę, ale...
Ale odgryzłeś, no.
No właśnie.
Wiem, jak się skończyło.
W takim razie losujemy. Teraz ty wylosuj, bo ja ostatnio losowałem.
Dobra. O, o! Elfa mamy zbudować.
Co wylosuj? Elf, dobra, elf. Może teraz 5 minut, bo wtedy było za krótko trochę, nie?
Weź może 6 minut.
Dobra, moby mi tutaj chodzą po terenie, na którym mam budować, ja nie mogę. Z jakim kolorem mi się kojarzy elf? Z zielonym, nie wiem dlaczego.
Pewnie dlatego, że elfy są ubrane na zielono.
Dobra, budujemy. Ej, dobra, mam ciekawy pomysł, jak tutaj zrobić design tego wszystkiego, naprawdę, dobra. Ej, dobra, rzeczywiście to jest skomplikowane dosyć, budowanie tego elfa.
No mówię.
Dobra, ale coś się wymyśli. Dobra.
Jak ci idzie, Bartłomiej?
Myślę, że tutaj moja inwencja twórcza powoli zaczyna być jakaś coraz ciekawsza, bo zrobiłem jakieś takie, no, białe futrzane elementy, jak są zawsze w świątecznych strojach. Myślę, że będzie ciekawie. Efekt końcowy może wywołać zszokowanie. Ej, ale naprawdę tu mi coś powoli wychodzi. Naprawdę, jakiś elf.
Tak.
No, aż nie wierzę, że ja takie coś zbudowałem. Co we mnie wstąpiło? Jakieś demony świąt. No nie, czemu ja wyrzuciłem ten blok? Ej, naprawdę, jak na razie to ja tutaj powoli już odpływam z wyobraźnią.
Tak.
Nie no dobra, może przesadzam, ale okej, coś ten, jakiś elf może z tego wyjdzie. Chyba terakota miała jakiś ten kremowy kolor, nie?
No, Bart, chyba przegrasz tym razem, powiem ci.
Zobaczymy, tego dowiemy się w ostatecznym werdykcie sprawdzania tych budowli. Koniec czasu. Dobra, to w takim razie sprawdzamy i dochodzimy do ostatecznego werdyktu. Kto zbudował lepiej elfa świątecznego?
Dobra, jestem na murze. Najpierw twoją?
No.
No chodź. Kurde, Bart!
No, co o tym sądzisz?
Powiem ci tak, ja to bym najchętniej tego elfa wziął i wytulił.
Świetnie, bardzo dziękuję ci za tą opinię. To co, idziemy do twojego.
Taki chudziutki, taki chudziutki trochę.
Dobra, nieważne. Ten. O kurde! Twój to ten. <laughs> Dobra, wygrałeś to. Wygląda trochę, jakby był jakimś tym drwalem, bo ma taki...
Powiedz szczerze, kanciastoporty, on jest po prostu.
<laughs> Nie no, ale naprawdę piękny elf. Dobra, bardzo mi się podoba. 10 na 10. Teraz w takim razie ty przed chwilą losowałeś, to teraz ja. Co wypadnie? Co będzie w ostatecznej rundzie? Tego dowiemy się teraz.
No, nie Dobra, proste.
Sanki. Już wiem, co zbudować.
6 minut znowu?
A no, ten, mogę nawet 7 dać, bo w sumie tam przed chwilą twarzy nie zdążyłem dobudować w tamtym elfie. Dobra, to 3, 2, 1. To zaczynamy budowę. Kurde, mam mocne ambicje, ale nie wiem, czy zdążę to zbudować. Tak to jest w tym Minecraft, niestety.
Dobra, damy radę.
Też tak myślę. Najważniejsza jest dobra zabawa i żeby wykazać się swoimi umiejętnościami w budowaniu w Minecrafcie.
Czyli zgaduję, Bart, że za wygraną dostajemy ile? 100 złotych?
1 000 000 złotych.
Dobra.
A tak serio to ten, nie ma żadnej wygranej pieniężnej.
Właśnie, jest tylko w bitcoinach.
Potwierdzone info. Kto wie, ten wie. Dobra, teraz ten blok.
Okej.
I jak tam twoja budowla?
Powiem ci, że cienko, ale chyba mam coś tam.
Mhm. Zobaczymy. Ale nie, ty przed chwilą powiedziałeś też, że cienko, a miałeś lepszą budowlę ode mnie, to ja nie wiem, co ty gadasz.
No bo ja nie umiem budować.
No, jak się coś umie, to tak się mówi. Po prostu. Coś o tym wiem.
Bone meal właśnie szukałem.
Mhm. Co, jakąś farmę świąteczną robisz na sankach? Ten, jak to się nazywało? Aha, już wiem. Nie, 2 minuty tylko zostały.
Zaraz się wpocę w tę grę. Ja muszę wygrać te 5 milionów.
Fence. Ja się boję, że nie zdążę zbudować, nie? To byłoby najgorsze, co mogłoby się wydarzyć teraz.
Mhm.
Ale dobra, myślę, że wpadłem na oryginalny pomysł. Albo nie, bo w sumie każdemu sanki się kojarzą z jednym z filmów różnych.
Tak?
Koniec czasu. Dobra, w takim razie widzowie, powiedzcie, jak oceniacie tą budowlę. Napiszcie w komentarzu i lecimy do góry i sprawdzamy budowlę.
Dobra.
Patrzymy na moją w takim razie.
O kurde, Bart. Nie no, <laughs> Bart?
<laughs> Wskazuję Reniferowi, gdzie ma lecieć. Ten.
A, dobra, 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 już myślałem, że... Dobra, dobra, dobra. Już myślę, dobra.
<laughs> Dobra. Wow! Ej, dobra, ale to też w sumie ma sens.
Dobra, to co, Bart? Chyba ty wygrałeś. Patrz, tu się jeszcze w ogóle zrobiłem, że się ktoś zepsuł, patrz.
Ale, a no, ale nie, powiem ci, ty też bardzo fajnie zbudowałeś.
Tylko nie wiedziałem, jak dać guzika.
A dobra, już wiem, po co ci był bone meal, okej, już kumam. Ale naprawdę, bardzo fajnie. No dobra, to w takim razie dziękuję ci za wystąpienie w tym odcinku. Bardzo przyjemnie było z tobą budować i nagrywać i ogólnie ten, no dobra, no to widzowie, dzisiaj jest sobota, 23, to jutro będzie kolejny odcinek, jutro wam powiem wesołych świąt, ale jak to oglądacie święta, to też wesołych świąt.
Ja też dziękuję. Też tak uważam, Bart, no.
No i do kolejnych odcinków, pozdro!